Nie przestawaj, Boro. Nie przestawaj. Idziesz, idziesz, idziesz. Idziesz, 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 kurwa.
Rafał!
Wiem, Kyle.
Borkowski!
Piękny obrazek wzajemnego szacunku.
Tutaj idealnie pasuje przysłowie dawać wszyscy, tylko po kolei, żeby nikt dwa razy w p***olu nie dostał.
No tak, ten tekst bardzo tutaj pasuje. <laughs> Chociaż no.
Cukierek albo kręgiel.
Następnym razem 1 na 1 i rozpierdala od początku do końca. I mam nadzieję, że to będzie sekwento.
W międzyczasie.
Witam serdecznie wszystkich w ten dolarsowy wieczór! Woo! A z tej strony wasza ulubiona, oczywiście, Caroline Derpienski!
Ale to jest troll jak chuj przecież, to jest troll jak chuj.
No i znowu ze starym na plecach zabawa. Niezła zabawa. Terminator. Ty, Jacek Gadzinowski między nami stoi.
Piotr Lizak! Lizakowski!
A powiem wam, że taką ciekawostkę, że wszyscy, co tutaj byli, i to trenerzy z innych narożników nawet, i w hotelu podczas tego okresu, co tu jesteśmy od środy, to mówili mi, że on we mnie wleci, i ja już zacząłem w to wierzyć, a trener Mirek mówi, weź panie słuchaj, bo on w ciebie nie wleci.
No ja ci mówię od razu, że nie wyjdzie. Zakład? Nie wyjdzie, nie
Złotówkę, o złotówkę, bo ja nie mam tyle. Ty jesteś hazardzistą.
Ale ja wiem, kurwa, ja przecież wczoraj siedziałem z ciosem do późna, bo ja już mu powiedziałem wczoraj, że tej walki nie będzie, nie?
Nie wiem, czy ogólnie dla mnie Marcin Najman ma się za pięściarza, to wagi ciężkiej, nie? Dostał w p*** od Lizaka, co waży 60 kg. No nie wiem, jak ja zajebałem Babelowi prostego, Babel waży 74 kg, no co prawda, no waży pewnie Najman tyle, co jak zajebałem prostego Rudemu, to on leciał na 2 metry w tył, nie? Bronekowi jakbym zapierdolił cepa, to byś nakrył się nogami ogólnie, no ale to jest Marcin Najman! No tutaj nie, kurwa ten, nie? Nie spodziewajmy się przesadzić, nie?
Kilka godzin później.
Ale się zajebałem.
Co robisz, gościu, ojca mi przewracasz gołego. Ci walę, kurwa, ciosa.
Koniec!
Ej, ale ogólnie myślę, że sędzia też za późno tu zareagował. No bo patrzcie.
Wracasz gołego.
Jesteś sędzią, nie? Stoisz. Raz, dwa, trzy ciosy. No powiedzmy w głowę, to powinien powiedzieć, zatrzymać tą walkę już teraz, nie? Mówię o 15, chuj, on tak. Stop, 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 stop. Po czym ten mówi koniec.
Koniec!
A Najman triumfuje.
No tak, tylko poczekajmy na oficjalny werdykt.
Tutaj werdykt dla Marcina Najmana nie jest do końca sprawą priorytetową.
Pozdro.
On chciał, aby Adrian Cios leżał w klatce i właśnie Adrian Cios to Ale oczywiście Adrianowi życzymy jak najwięcej zdrowia.
I to mu się udało.
Ta muzyka nie jest dobra w tym momencie.
No jest dozwolone.
Zwycięzcą walki przez dyskwalifikację.
Czemu ty odpanowałeś typa, co napisał, że ma 6 lat, a co coś złego? Ma 6 lat? Rozumiem, jakby napisałem Worda.
Adrian Cios!
On nie chciał walczyć!
Ale uważasz, że ani razu nie uderzyłeś go w tył głowy?
Jeżeli uderzyłem go w tył głowy, to było to w ferworze walki. Normalny wojownik się otrzepuje i walczy dalej. A ten...
Portgas! Dziękuję za 11.
Ten oficjalny protest, który będzie wysłany jeszcze dzisiaj przed godziną 20 do organizacji, zamieszczę dzisiaj na swoich wszystkich mediach społecznościowych. No nie może być tak, że jakiś symulant no w ten sposób wodzi za nos sędziów. Oszukał sędziów, oszukał całą publiczność.
Jakie protesty? Marcin przegrywa stojąc, przegrywa leżąc, przegrywa krzycząc, przegrywa ten.
Pełne 3 rundy.
Ale sukces. Ojej.
Znowu przerwa.
I znowu skandowanie publiczności.
Przerwa. Czy to jest przerwa na zdjęcie butów i walkę w MMA?
Ten pojedynek miał specjalne zasady, że jeżeli nastąpią dwa faule ze strony Denisa, to zmienia się formuła. Tak też właśnie się w tym momencie dzieje i ten pojedynek będzie kontynuowany w formule MMA!
I słyszą państwo publikę. Czy Denis...
Zwycięzcą pojedynku przez dyskwalifikację, a konkretnie rezygnację Denisa z walki, Daniel Omielańczuk!
Co taki smutny? Stary, zawalczyłeś z legendą polskiego kickboxingu, dałeś równy pojedynek, remis. Chyba się trzeba cieszyć.
Tak, ja z tego powodu się cieszę, ale zmęczony.
Dawid, tak jak sądzisz, dlaczego Denis się tyle razy położył, żeby nie otrzymać tego ciosu?
Nie wiem, co się wydarzyło w jego głowie, nie rozmawiałem z nim, nie będę go oceniał. Ale powiem jedno, ja powiedziałem i powtarzałem tak od początku. 3 miesiące to jest za krótko na tą walkę.
Tej, ale naprawdę, ja was proszę, nie porównujcie Denisa do cesarza, do Najmana. Nie mówcie, że to jego syn, bo nawet cesarz się wstydziłby takiego syna. Cesarz potrafi przegrywać z godnością. Choć wczoraj przegrał z Lizakiem, to później z tym, nie wiem, drugim Magikalem to wygrał. Tak na moim.
A Denis to...
Do Diego dobry w chuj. To jest szef. Tym kurwa magikalem.
Ti, ti, ti i do domu. Cała Polska dziś szaleje, Denis płacze, Daniel śmieje.
Jak nie wiesz, co zrobić, to nalaj, bo to jest najważniejsze, nie? Może walki nie wygrasz, ale morda będzie cała, no. I tam te nagłówki, co tam piszą, taki, taki, taki. Przecież on nigdy nie był inny, no. Zachował się bardzo mądrze.
Żyć nie odjebam takiego syfu.
Weszło do MMA, zrobiłby mu ogromną krzywdę, nie? Naprawdę zrobiłby mu ogromną krzywdę. Dali mu szansę, bo w sumie już sędzia Jarosz krzyczał, że powinno być wcześniej MMA.
Jakie? O, Wronek.
Jednak tam
No witam.
Oglądasz ze mną TikToki jeszcze?
No, a ja.
Porozmawiał.
Masz Omega Mikro.
A co mam? A.
Halo.
Ale bicie, to było takie ciotowate.